Drops to reverse.
Śmigła na wsteczny.
fifty knots.
pięćdziesiąt węzłów, czterdzieści.
forty.
Balkan zero jeden trzy kołuj wolno do drogi kołowania cztery. Czekaj na instrukcję.
Thank you.
Dzięki. W prawo droga kołowania cztery.
It'll be a right turn onto taxiway four. Keep it slow.
Wolno. Balkan zero jeden trzy zgaś silniki. Przyjąłem.
I'll go and see what they want us to do.
Zapytam ich, co dalej.
When we landed, we asked the hijackers to tell us their intentions because we have to inform the authorities.
Zapytaliśmy porywaczy o dalsze zamiary, żebyśmy mogli poinformować władze.
I want to see the sign that says Vienna.
Chcę zobaczyć tablicę z napisem Wiedeń.
You can't see it from here.
Stąd nie widać. To austriackich celników.
And I want to see Austrian custom agents.
Niech tu przyjdą.
Bring them on the plane.
We can arrange that.
W porządku.
See who you can find that speaks German.
Znajdźcie mówiących po niemiecku.
This needs to happen fast.
Szybko.
The actual plan was to disguise two airport employees as border police to get them to scout the plane for the local police, who would then be storming the airport.
Plan zakładał wysłanie dwóch pracowników lotniska w przebraniu. Mieli się rozejrzeć i przekazać informacje policyjnej drużynie szturmującej. Władze szukają ludzi mówiących po niemiecku. Tymczasem porywacze postanawiają się zabezpieczyć.
Come here.
Chodź tu.
Take her to the bathroom.
Weź ją do łazienki i jeśli coś będzie nie tak, zabij.
Anything happens. Hey! Stay on them.
Pilnuj ich. Błagam, nie rób mi krzywdy.
I was thinking that maybe this is the most dangerous moment.
To był chyba najbardziej niebezpieczny moment.
Okay.
Są.
They're here.
Muszę otworzyć drzwi.
I have to open the door.
I knew that the police is ready and outside, and I didn't know how all this will end.
Policja już czekała na zewnątrz. Nie wiedziałem, jak to się skończy. Podstawieni austriaccy celnicy wchodzą na pokład maszyny.
They found a ticket agent and a customs agent uh, to pretend to be Austrian border police and uh, send them to the plane.
Jedna z tych osób pracowała w kasie biletowej, druga przy odprawie celnej.
They're not Austrian.
To nie Austriacy, on ma bułgarską kurtkę.
Look, he's wearing a Bulgarian jacket.
One of the hijackers recognized that those people are not Austrian.
Jeden z porywaczy się zorientował.
Oszukali nas, skłamali. Idźcie stąd. Valentin, zabij ją, teraz.
At this time, somebody shouted, uh, kill her.
Wtedy ktoś krzyknął, zabij ją.
And I was thinking that I'm going to die.
Myślałam, że już po mnie. Niech nikt się nie rusza. Podstępny plan się nie powiódł. Życie pasażerów i załogi jest w wielkim niebezpieczeństwie.
Uh, I feel that everything is lost.
Myślałem, że przegraliśmy i że cały nasz wysiłek poszedł na marne.
All our efforts and all things that we did uh, were lost.
Porywacze lotu zero jeden trzy wiedzą, że nie są w Wiedniu i zaraz zaczną zabijać pasażerów. Błagam.
No, no, no! They will kill the passengers!
Teraz, zaraz kogoś zabiją.
I told them to start their operation immediately.
Kazałem im ruszać. Uzbrojeni policjanci wdzierają się na pokład.
It was complete chaos.
W zamieszaniu udało im się rozbroić trzech porywaczy.
They quickly managed to disarm three of the uh, hijackers, while at the meantime, outside of the plane, there were more security forces just uh, waiting to storm the aircraft.
Na zewnątrz czekało jeszcze więcej funkcjonariuszy gotowych szturmować samolot. Jeszcze jeden tam, zabije stewardessę.
I hear somebody to shout, open the toilet, because he will kill her.
Ktoś krzyknął, żeby otworzyć toaletę, bo mnie zabiją.
This happened very quickly, for a fraction of a second.
To wszystko stało się w mgnieniu oka.
They shouted at him to let me go, but he didn't.
Krzyczeli, żeby mnie puścił, ale nie chciał. I dźgnął mnie.
I was stabbed here, just a millimeter from the artery.
Centymetr od tętnicy szyjnej. Porywacz Walentin Iwanow ginie.
It was a dangerous situation because we were very close and it was very possible to kill me instead of him.
Byliśmy bardzo blisko siebie, więc mogłam zginąć ja zamiast niego.
When we decide to take preemptive tactical action to rescue someone, the outcomes are not always what we want.
Gdy decydujemy się zaryzykować taką operację, rezultat nie zawsze jest pomyślny. Nie zawsze zwyciężają dobrzy.
The good guys don't always win, and we can very easily lose a hostage in an attempt to save the hostage.
Próbując ocalić zakładnika, można go stracić. Po dwóch godzinach koszmar dobiegł końca. Pasażerowie są bezpieczni.